In Polish, but I cannot really formulate.
Can turn English.
Actually, I wanted to ask something about the last 2 minutes of the speech about the concept of peaceful and violent public sphere.
So about John Stuart Mill's quote. Aha. Okay.
Is the criteria of peacefulness an important criteria of the public sphere according to Habermas? Because in some other writers, as far as I understand, I don't know, for example, in Nietzsche, there is a concept that some social practices are built through violence as well. And in some particular critical theories, there is a sort of a violence, if not physical, then at least symbolic violence in the creation of public opinion, public memory, and public sphere in general.
Mhm.
And what is the opinion of Habermas on that? Does he perceive the public sphere as a peaceful place, or does he acknowledge the place of violently hegemonic forces in the sphere?
Mhm. Odpowiadam, tak? W takim razie. Znaczy tak, założenie o pokojowym, czy powiedziałbym może i trochę innym językiem, nieprzemocowym charakterze sfery publicznej jest w zasadzie fundacyjne. Tak? Jakby to jest w zasadzie podstawowy interes Habermasa w kontekście budowania całego swojego jakby dorobku teoretycznego od sfery publicznej i tutaj jakby zwieńczeniem w zasadzie, czy może takim no, punktem kluczowym, tak, takim pikiem, mówiąc brzydko, bo nie potrafię znaleźć lepszego słowa w tym momencie, jest teoria działania komunikacyjnego, tak, która jakby ma racjonalizować stosunki społeczne, oczywiście za pomocą normatywnego modelu społeczeństwa, jako takiego, który potrafi abstrahować od stosunków przemocy. Tak? Czyli jakby jest to w zasadzie no, bardzo kluczowe. W ogóle koncepcja władzy komunikacyjnej, jej istotą jest to, że będziemy w stanie, tak, jakby regulować życie społeczne za pomocą argumentacji, a nie odwoływania się po pierwsze do hierarchii, a po drugie, co więcej, do przemocy, czy to symbolicznej, czy to fizycznej, tak, bezpośredniej.
Dla mnie to jest bardzo ciekawy wątek, pozwalający nam przejść do dość interesującego zagadnienia, o którym Habermas sam wspomina, trochę antycypując swoich krytyków, mianowicie do kwestii ideologiczności sfery publicznej.
Tak. No. Mhm. Mhm.
Bo to, co zostało przed chwilą powiedziane w wersji pytania, ta kwestia właśnie przemocy w sferze publicznej jest moim zdaniem centralna.
Mhm. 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 Jak to
Natomiast większość krytyków będzie zwracało uwagę na to, nie tylko, że określone podmioty czy typy grup społecznych są wykluczone z udziału w sferze publicznej, ale także, że ewentualnie ich akces, udział i tak dalej to jest Przepraszam, że ich wykluczenie jest ma przemocowy charakter.
Mhm.
Mówi się o przemocy ekonomicznej na przykład, prawda?
Mhm.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, osoby, które czytały książkę Habermasa, zwłaszcza ten rozdział poświęcony historii, filozoficznej historii sfery publicznej. Tam Habermas bardzo zgrabnie i bardzo starannie rekonstruuje, którzy filozofowie uważali osoby nieposiadające własności za osoby, które właściwie nie mają wstępu do sfery publicznej.
Mhm.
I moim zdaniem to jest kluczowa sprawa, dlatego że na ogół te wszystkie grupy ludzi, o których mówiliśmy jako o wykluczonych ze sfery publicznej, są jakby wolni od posiadania.
Mhm. Mhm.
Jest taka piękna neoliberalna wolność, <laughs> nie masz nic, jest to szczyt wolności i trochę taki los jakby oferował świat i historia wszystkim wykluczonym, tak?
Mhm.
Czyli osoby nie białe czy nie Europejczycy, bardzo często kobiety. I na ironię, przez parę lat w historii rewolucyjnej Francji kobiety mogły posiadać, dziedziczyć i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Nawet miały prawo do rozwodów, piękne czasy. Ja nie wiem, czy wiecie, ale we Francji kobiety dostały z powrotem prawo do dziedziczenia dopiero w 1968 roku.
Mhm.
Tak? Czyli od kodeksu napoleońskiego od 1804 do 1968 kobiety we Francji nie dziedziczą majątków. To jest znaczy można mówić moim zdaniem o tym w kategoriach przemocy ekonomicznej.
Tych obostrzeń zresztą było więcej, o ile dobrze pamiętam, tak?
Oczywiście, to znaczy, to jest takie...
Jakby.
Natomiast zobaczcie, u Hobbesa, u Locke'a, u Kanta osoby nieposiadające własności nie uczestniczą w debacie publicznej. Ja mówiłam na poprzednich zajęciach o wykluczeniu ze sfery publicznej w starożytności osób nieposiadających i niewolników i tak dalej. To jest jakby oczywista oczywistość. Natomiast zwracam waszą uwagę na to wykluczenie, dlatego że los osoby nieposiadającej własności, na przykład u Johna Locke'a, w jego teorii demokracji, nazwijmy to, jest losem straszliwym. To jest taki człowiek, który bardzo przypomina figurę Homo sacer z Giorgio Agambena, książek poświęconych Homo sacer.
Mhm.
To jest osoba, której nie chroni przed władzą, przed egzekutywą, przed suwerenem żadna jakby otoczka złożona z praw. I moim zdaniem Habermas jest jednym z najważniejszych, tutaj będę go odrobinę bronić, teoretyków, którzy z jednej strony są głęboko takimi do szpiku kości pacyfistami, co oczywiście zamienia się w pewnym momencie w ideologiczną obronę pewnych nierówności społecznych, ale z drugiej strony to jest pacyfizm.
Mhm.
To jest teoria, w której problem wojska, policji, takich rzeczy jest po prostu głęboko zmarginalizowany, nie bez powodu. To po prostu jest pacyfizm, to jest taki trochę hippies, ja bym powiedziała, tak? Z jednej strony.
To ma też no, głębokie biograficzne przyczyny, ale no, chyba nie będziemy ich rekonstruować. Aha, będziemy.
Będziemy, będziemy, dlatego że one tworzą postać, tak, o której mówimy, oczywiście.
Dobrze, no dobrze, dobrze. Znaczy ta przemoc jest obecna jakby w pewnej klasycznej koncepcji sfery publicznej, którą mamy dostępną u Schmitta. Choć on twierdzi, że w zasadzie Öffentlichkeit, bo tam pada u niego jakby też taka kategoria Przecież przed Habermasem, tak, jakby pojęcie funkcjonowało, Habermas je tylko unaukowił, powiedzmy. Natomiast mamy tam do czynienia jakby, no, Schmitt jest kłopotliwy, tak, jakby no, z uwagi na pytanie właśnie o jego ideologiczne umocowanie, tak, w jaki sposób jakby, no, pewne użytki, które poczyniono ze Schmitta w oczywistym kontekście, tak, jakby były uprawnione jego myśleniem o relacji agonistycznej.
Znaczy, okej, momencik, przepraszam, bo Państwo nie wiedzą.
Aha, przepraszam.
Państwo nie wiedzą. Państwo nie wiedzą. Carl Schmitt jest prawnikiem, był prawnikiem i filozofem prawa. Bardzo wybitną postacią, jeśli chodzi o...
Ale może Państwo wiedzą, Ewo.
Mogą nie wiedzieć.
Aha, to trzeba zapytać.
Jest jeden aspekt, tak, jest jeden aspekt twórczości Carla Schmitta, który musimy tutaj przypomnieć, dlatego że zajmujemy się sferą publiczną i zajmujemy się jej demokratycznymi teoriami.
No. Mhm.
Carl Schmitt do demokratów nie należy.
Rozumiem, to tego nie wiedziałem, Ewo, i to go wyklucza w takim razie z kursu.
Nie, dlatego że na przykład przed chwilą Krzysztof Nawratek opublikował na swoim profilu na Facebooku informację o tym, o czym on będzie mówił, i on będzie mówił o teorii partisanship
Mhm. Mhm. Aha.
Carla Schmitta jako o teorii, która pozwala mu wyprowadzić jakby pojęcie agonistycznej sfery publicznej.
Aha.
Także Carla Schmitta my jeszcze poznamy od tej takiej sympatycznej strony.
Aha. Mhm.
Natomiast ja bym chciała zwrócić uwagę na to, że biografia Habermasa właściwie nie daje się opowiedzieć bez historii jego potyczek z Carlem Schmittem i innymi prawnikami III Rzeszy, tak?
Mhm.
Znaczy ludźmi, którzy tworzyli zręby
Mhm.
prawne legislacyjnych przemian i potem praktycznych przemian trzeciej Rzeszy, generujących i prowadzących do ludobójstwa.
No, dla antysemityzmu.
Więc o tym filozofie i o tym prawniku nie da się mówić bez tego kontekstu. I to jest rdzeń i problem jego teorii z perspektywy Habermasa i z perspektywy takich osób jak ja, które naprawdę głęboko krytycznie odnoszą się do faszyzmu. Tak?
Mhm.
I wydaje mi się, że ograniczenie jakby sylwetki Carla Schmitta do tego, że on trochę właściwie był sprzyjający partii faszystowskiej, że odrobinę powykładał na jakichś uniwersytetach. No potem elegancko dosyć nie wykładał w czasie III Rzeszy.
W 1935 roku w ogóle został usunięty i żył chyba już do śmierci w cieniu, natomiast miał licznych apologetów i to jest ciekawe też w kontekście, Ewo, tego, przepraszam, że się tak już rozgaduję, ale dwie biografie, Heidegger i Schmitt, tak, jakże różne. W tym sensie Heidegger miał jeszcze przez chwilkę trochę nieprzyjemności, tak, chociaż później wrócił w glorii i chwale już po 1953 roku. Natomiast Schmitt nigdy już w glorii nie wrócił, natomiast pozwolono mu spokojnie doczekać swoich dni. Tak?
Jest gorzej, dlatego że Martin Heidegger nie jest odpowiedzialny za przekształcenie systemu prawnego III Rzeszy do postaci, w której można ludność pochodzenia żydowskiego oraz różnych innych obcych, i kategoria wroga u Schmitta stała się podstawą prawnej ewolucji przepisów prawnych.
Mhm. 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 Mhm.
Więc teraz, jeżeli Martina Heideggera czytała Hannah Arendt oraz paru innych studentów, No to możemy mówić, tak, o niezbyt dobrym wpływie pewnych wątków, tak, no jeżeli potem Heidegger w 1935 roku, przejmując po Edmundzie Husserlu, żydowskiego pochodzenia filozofii niemieckim, fenomenologu wybitnym, tak, absolutnie, katedrę i w mowie rektorskiej mówi o wyższości rasy aryjskiej nad wszystkim innym oraz o Niemcach jako o dzierżycielach cywilizacji, jeśli mogę tak powiedzieć, tak, o tych, którzy są przeznaczeni do tego, żeby tą cywilizację rozwijać, to to jest...
Mhm. Mhm. I to te słowa zresztą wzbudziły kontrowersje.
Tak, to jest, tak, ale to są drobiazgi z perspektywy, jeżeli porównamy tą historię, tak, z historią Carla Schmitta jako autora myśli politycznej, w której zdefiniowano kategorię wroga, ustalono, w jaki sposób należy tego wroga pozbawić praw, punkt po punkcie, tak, od pozbawiania własności, przez pozbawianie praw osobistych, nietykalności i tak dalej, aż po zabicie.
Tak. Mhm. No dobrze. Mhm. Mhm.
Jeżeli tego typu koncepcja pojawia się w Niemczech i ona staje się kanwą, tego dowodzi Franciszek Ryszka, bardzo dobry polski badacz faszyzmu, w książce Państwo stanu wyjątkowego. Bardzo wam to polecam, jeżeli ktoś lubi literaturę sensacyjną. Jeżeli ktoś czyta Agatę Christie, jakkolwiek, nie? Czy też ogląda kryminały i pasjonuje się takimi sytuacjami, w której dobro zwycięża, tak? Znaczy jest <laughs> mocno osadzona.
To jest ten politolog Franciszek Ryszka, tak?
To jest no, marksista, tak, i komunista i tak dalej, ale to jest człowiek, który napisał i wydał w 1964 roku po raz pierwszy, czyli jakieś 40 lat przed Giorgio Agambenem, książkę, która nazywa się, jeszcze raz powtórzę, Państwo stanu wyjątkowego.
Jakby. Mhm. Tak, tak, tak.
Koniec cytatu. Nigdy nie przełożoną na chyba żaden inny język oprócz polskiego, znaczy wydaną po polsku i tyle. Jest to fascynująca książka. Po pierwsze dlatego, że można się przekonać, że polska nauka jest naprawdę super.
Mhm.
Ale po drugie dlatego, że jakby w książce tej dokonuje się właśnie to, czego istotę reprezentuje w najbardziej negatywny sposób Carl Schmitt, czyli świetne połączenie filozofii i kompetencji w zakresie operowania słownikiem filozoficznym ze świetną kompetencją w zakresie historii prawa i teorii prawa, ale także takiej historycznej precyzji.
Mhm. Mhm.
Tak? Więc ta książka jest dla mnie koronnym argumentem na rzecz tego, żeby przy dyskusjach o tym, jakby kto zawinił bardziej, tak?
Mhm.
Heidegger, Schmitt, czy kto?
Ale to chyba nie była moja intencja w ogóle, jakby żeby te słowa nie padły.
Ja to wszystko świetnie rozumiem. Natomiast wydaje mi się, że przy dzisiejszej fascynacji Carlem Schmittem na prawicy i na lewicy politycznej zobaczycie Nawratka, który deklaruje się jako filozof lewicowy, a zarazem jest niebywale przekonany do tego, że teoria Carla Schmitta jest konieczna, tak, dla wyłuszczenia właśnie antagonizmu, konfliktu społecznego, konfliktu klasowego, także konfliktu o miasto.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważny myśliciel i wybitny pod wieloma względami. Nie tylko Nawratek, ale także Schmitt, jeśli mogę tak powiedzieć.
Mhm.
Natomiast dla Habermasa bardzo ważnym imperatywem motywującym go do działania, opisanym zresztą przez też fenomenalną książkę, bardzo podobną do tego Ryszki, tylko biograficzną, mianowicie niejaki Matthew Spector wydał książkę Habermas tam A Biography po prostu. I jest to rewelacyjna książka, opowiadająca o tym niebywale nudnym filozofie momentami, bo przepraszam, ale Habermas naprawdę miewa momenty, przy których się zasypia. Tak? Natomiast ta biografia jest napisana z perspektywy konfliktów, w jakich uczestniczył Habermas.
Mhm.
I dzięki temu dostajemy obraz publicznego intelektualisty, Który robi coś, co w Polsce mało kto robi.
Mhm.
My nie mamy intelektualistów publicznych, nam się skończyli. Tak? Nam się o nich naprawdę po 89 roku po prostu jest masakra. Tak? Nie mamy ludzi, którzy, może Maria Janion czasem, tak? Czasem Magda Środa, ale to są zawsze albo bardziej aktywiści niż intelektualiści, albo bardziej politycy niż... Jakoś nie ma... Natomiast no, Habermas jest intelektualistą par excellence. To jest autor, jeden z, nie wiem, 10 najważniejszych filozofów politycznych w zeszłym stuleciu. A zarazem jest to postać, która ciągle jest na polu walki, więc ta teoria deliberatywnej demokracji oraz teoria sfery publicznej, która ją poprzedza, jest teorią, która ma bardzo ostry polityczny wektor. Tak? To jest wektor polegający na bardzo prostej rzeczy, mianowicie nigdy więcej. Tak? I wydaje mi się, że pominięcie jakby tego aspektu, co się w Polsce robi notorycznie. W Polsce czyta się Habermasa jako zgniłego ideologa liberalnej demokracji. Tak robi lewica, ale także tak robi prawica dokładnie. Pomijając jego niebywale intensywne zaangażowanie w spory polityczne, o których na szczęście wspomniałeś i bardzo dobrze, moim zdaniem, ale także pomijając to, że ta koncepcja ma pozwolić na uniknięcie trzeciej wojny światowej, kolejnego niewolnictwa, kolejnego tam zniewolenia kobiet i różnych rzeczy, nawet jeśli Habermas wikła się w spory z feministkami w sposób, który jest karczemny po prostu, jest skandaliczny, ale to za chwilę.
Teraz ja Ci wejdę w słowo. Z kolei ja wspomnę o momencie kantowskim u Habermasa, no bo jakby oczywistym odniesieniem jest co idea wiecznego pokoju, tak? To też jakby jasno eksplikował, także to jest jakby pewien jeden z interesów poznawczych stojących jakby za wszystkimi normatywnymi pomysłami, które próbuje konstruować, tak? Poza tym doświadczenie wojny jakby, mówiąc krótko, Habermas pochodził, może krótko o tym opowiem, tak? W takim razie, jeżeli Ewa twierdzi, że jest to rzeczywiście bardzo istotne, a ja bym tego rzeczywiście nie marginalizował, choć z innej perspektywy przygotowałem pierwotnie wystąpienie. Pochodził z bardzo mieszczańskiej i w zasadzie konformistycznej rodziny niemieckiej, tak, ze średniej wielkości miasteczka, bodaj Gummersbach to się nazywało. O pewnych tradycjach intelektualnych. Dziadek był dość poważanym w okolicy pastorem. Ojciec był doktorem nauk ekonomicznych, ale nigdy kariery naukowej nie robił, zrobił karierę urzędniczą. Istotnym chyba momentem było to, kiedy to rodzice zapisali Habermasa do Hitlerjugend. Na prośbę zresztą młodego Jurgena. Tak? Rodzice to wówczas uczynili. Natomiast jakby kilkunastoletni Habermas został też dodatkowo wysłany na front jako tak zwany Falkenhelfer, czyli taki pomocnik, tak, Przy obronie wałów. I porzucił wówczas szkołę. Zresztą to doświadczenie było takim doświadczeniem formacyjnym nie tylko dla Habermasa, ale dla części intelektualistów niemieckich. Część jakby profesury niemieckiej z pokolenia Habermasa wspominała to jako formacyjne doświadczenie, mniej więcej w wieku lat, już szybko mówię, 16, bo to był rok 44, 5, więc 17. I moment, w którym jakby alianci wkraczają do Niemiec, mamy do czynienia oczywiście z podziałem na strefy i zaczyna się niemiecka reedukacja. Tak? I zostają zdjęte temu pokoleniu w zasadzie jakby pewna zaćma z oczu. Przynajmniej tak Habermas o tym mówi. Tak? Mówi o tym, że nie miał pojęcia jako kilkunastolatek o ogromie zbrodni, tak? Nie miał pojęcia o obozach, miał pojęcie tylko o wojnie, na której giną ludzie, natomiast nie miał miejsca, nie miał pojęcia, nie miał wiedzy na temat systematycznego ludobójstwa. I już jako mniej więcej dwudziestolatek sam o sobie myślał, tu cytuję jego słowa, mówiąc: Ich bin ein Produkt der Reedukation, tak? Jestem produktem reedukacji. Tak? I to był ten moment, w którym jakby zaczyna właśnie myśleć, tak, o pewnych stosunkach społecznych w kategorii jakby nigdy więcej wojny, o czym mówiła Ewa. Tak? I to jest jakby też ten moment jego pierwszego wystąpienia w roku 53, kiedy mamy do czynienia z przedrukiem Heideggera, jego pism bez jakiegokolwiek komentarza krytycznego, w którym pozostawione są te słowa o wielkości białej rasy, tak? W tym momencie.
Mhm.
Tak? Także to jest jakby ten początek jakby, a resztę Państwo już chyba znają w tym momencie.
Okej, czy chcemy dyskutować, czy chcemy zrobić 5 minut przerwy i wrócić do dyskusji? Bo spojrzałam na zegarek w międzyczasie.
Mhm.
Jak chcemy. Państwo drodzy, bardzo proszę. Przerwa. Przerwa? Przerwa. To proponuję 10 minut przerwy.